Ten problem, że cię nie słychać.
Halo, odbiór.
No, słychać, słychać.
Halo, Nexo.
Wywaliło mi Discorda i musiałem włączyć jeszcze raz. Jakiś głupot.
Dobrze.
Czemu?
To za karę. Nie odzywałeś.
O.
Bobra Ula, zapraszaj.
Okej. Bo... Karierę jedną.
W ogóle skąd ci się Ula wzięła?
Miało być przystojne jakieś tam inne imię, ale mi się nie zmieniło, to dlatego Ula.
<laughs> To nieźle. A w ogóle No.
Ale mam... No? Ja no bo mam takie lekkie wrażenie, że...
<laughs> Nie. Nie wiem, dlaczego masz takie wrażenia ogólnie.
<laughs>
Ogólnie to nie wiem, czy zauważyłeś, ale moderatora odzyskałem. Nie pamiętam, czy ci mówiłem, czy nie.
Nie, no ja wiedziałem, bo gadałem z Pimpim.
Ale chyba wiedziałeś. A, wiedziałeś. Namówiłem go. Wtedy też byłeś, jak go namówiłem.